Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Izabela Skarzyńska, Zdrowa Dusza. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o liczbie karmicznej, liczba karmy dwadzieścia sześć. Jeżeli jeszcze nie słyszałeś, nie słyszałaś o pozostałych liczbach, to zapraszam Cię do serii moich nagrań, w których będziesz mógł, mogła odsłuchać pozostałe liczby. Opowiadam o liczbie trzynaście, czternaście, szesnaście, dziewiętnaście. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. A dzisiaj skupię się na liczbie dwadzieścia sześć, czyli liczba dwadzieścia sześć, liczba karmiczna. Co ta liczba może Ci powiedzieć o Tobie i o tym, czego potrzebujesz się nauczyć? Przede wszystkim liczba dwadzieścia sześć mówi nam o tym, że musimy nauczyć się dbać o swoje ciało i relacje z innymi ludźmi. Jest to bardzo wyjątkowy dług karmiczny, czyli dług ciała. I to jest jedyny, który zaciągamy względem samych siebie. I to oznacza, że być może byłeś, byłaś w poprzednich wcieleniach niewolnikiem, najemnikiem, żołnierzem, wskutek czego nie mogłeś, nie mogłaś w pełni dysponować swoim ciałem i dbać o nie właściwie. Albo też świadomie je zaniedbywałeś, zaniedbywałaś przez jakieś obżarstwo, czy może pijaństwo, tak? Czyli jeżeli odnajdujesz w swoim portrecie liczbę dwadzieścia sześć, która może być dniem urodzenia, czyli dwudziesty szósty dany miesiąc, lub może przejawiać się w dalszych obliczeniach, które wynikają z drogi życia, to pamiętaj o tym, że jest to coś, z czym być może teraz właśnie w tym momencie się borykasz. I jeżeli jesteś tą osobą, to zobacz, jak mocno to rezonuje z tobą i z tym, co dzieje się w twoim życiu. I teraz w zależności od tego, jakie to były ograniczenia, w tym życiu możesz być sprawna, sprawny, wysportowany lub przeciwnie, kompletnie w drugim kierunku, tak? Lenistwo, brak w ogóle poruszania się, brak ruchu, mieć problemy na przykład ze stawami, mięśniami, kośćmi, czy może nawet tak, że poruszać się na wózku.
I gdy w portrecie numerologicznym występuje ta wibracja, to oznacza wtedy, że umysł cza- cały czas musi pracować dla dobra ciała. Pchać je do nieustannej aktywności, ruchu, sportu, tak? Jeśli, jeśli nie zadbasz o jego sprawność, to zachorujesz. I w tym momencie bardzo ważne jest, aby mieć zaufanie do siebie, żeby wierzyć w spełnienie swoich marzeń, nauczyć się empatii, nauczyć się tolerancji, cierpliwości dla innych. I przyda się to bardzo, bardzo mocno w momencie spłacania drugiej części karmy, czyli zobaczenia się wszystkimi ważnymi dla siebie, dla ciebie ludźmi, tak? Czyli do czego zobowiązała się twoja dusza przed zejściem na ziemię. Przede wszystkim, aby dotrzymać obietnic z poprzedniego życia. I to bez względu na to, czy te spotkania będą przyjemne, czy będą nieprzyjemne, chodzi o dotrzymanie obietnicy. I teraz każde z tych, tych, z tych spotkań o, na pewno odmieni twoje życie w różny sposób, przetransformuje ciebie. A z kolei ty będziesz w stanie przetransformować tych, których zobaczysz. I jeśli znajdziesz liczbę dwadzieścia sześć w portrecie numerologicznym, na przykład partnera, bo może też tak być, że jesteś osobą, która ma partnera lub partnerkę, tak, w tym, który ma w portrecie liczbę dwadzieścia sześć, to nie musi dotyczyć ciebie. Wiedz, że łączy was szczególny związek, który nada twojemu życiu nowy wymiar i przeniesie cię na wyższy poziom duchowości. I tutaj chciałabym się podzielić z tobą moim własnym doświadczeniem, ponieważ doświadczałam partnerów z liczbą szesnaście, o której wspominałam w poprzednich nagraniach i niestety te relacje, jeżeli chodzi o miłość, nie były długotrwałe, więc zapraszam do tego nagrania o liczbie szesnaście. I doświadczałam partnera z liczbą dwadzieścia sześć w portrecie numerologicznym, który urodził się dwudziestego szóstego kwietnia. I relacja z tą osobą była bardzo ciężką relacją, natomiast przetransformowała mnie kompletnie i dała iskrę i początek do mojej drogi duchowej, w której jestem już od wielu lat. Więc dzięki tej relacji z tą osobą weszłam na wyższy poziom duchowości, zrozumienia, świadomości, ale relacja sama w sobie nie była łatwa. Więc jeżeli rezonuje z tobą to, co mówię, to zobacz, co dzieje się wokół Ciebie i wokół Twojego życia. Liczba dwadzieścia sześć to wibracja korzystna dla finansów, ale pod jednym warunkiem, że zarabiasz wspólnie z drugą osobą. I w tym momencie nie ma tutaj miejsca i przestrzeni na indywidualizm. Jeśli podnosi się Twój status materialny, musi również podnieść się status tych, którzy z Tobą pracują. Nie wolno Ci wzbogacać się kosztem innych osób. To jest bardzo ważna informacja. I wibracja ta może również sprawić, że będziesz obracać się pośród ludzi bogatych, czyli że będziesz mieć wokół siebie ludzi, którzy są bogaci, którzy są dobrze ustawieni, są to ludzie sukcesu. I bardzo dużo osób, które mają w swym portrecie numerologicznym liczbę dwadzieścia, dwadzieścia sześć, żyją naprawdę na wysokim poziomie materialnym, ale mogą mieć na przykład bardzo poważne inne problemy, na przykład zdrowotne. I co potrzebujesz zrobić, aby wyzwolić się ze swojej karmy? To nastąpi wtedy, kiedy osiągniesz tą wewnętrzną mądrość i harmonię. Kiedy zrozumiesz, jak bardzo ważna jest równowaga między porywami serca a logiką, między uniwersalnym światem ducha a świata pieniędzy. Kiedy nauczysz się umacniać swoje ciało i swój świat materialny, równomiernie dążąc do światła. Więc jeżeli sobie to uzmysłowisz, jeżeli sobie to uświadomisz, jeżeli zrobisz wszystko, aby to osiągnąć, to będziesz w stanie przepracować tą karmę. I mam nadzieję, że to nagranie po raz kolejny pokazało Ci, jak, jaki to jest bardzo ważny aspekt w naszym życiu i bardzo dużo osób może nie zdawać sobie z tego sprawy, jak numerologia, numer mają wpływ na nasze życie i na to, co dzieje się w naszym życiu i, na, i przede wszystkim to, kiedy się rodzimy, jaką mamy drogę życia. W kolejnych nagraniach postaram się Wam bardziej wyjaśnić jeszcze wiele różnych innych aspektów, jeżeli chodzi o numerologię. Bardzo mocno jestem w tym temacie, bardzo lubię to zgłębiać i od momentu, kiedy ja sama poszukiwałam siebie i swojej drogi, bardzo mocno szukałam też odpowiedzi w numerologii. W kolejnych odcinkach opowiem Ci po kolei o, o liczbach, o drodze życia od jeden do dziewięciu i o liczbach mistrzowskich. Jeżeli masz jakiekolwiek do mnie pytania, to proszę rzuć je pod ten, pod ten komentarz. Bardzo się cieszę i dziękuję za to, że jesteś, że mnie słuchasz. Jeżeli to, co mówię, z Tobą rezonuje, podoba Ci się to, to proszę zasubskrybuj, zalajkuj, udostępnij, obejrzyj poprzednie nagrania, w których dowiesz się o pozostałych liczbach.
I bardzo serdecznie i mocno zapraszam Cię do subskrypcji, do followowania mnie na kanale, ponieważ będę umieszczać w nim naprawdę dużo fajnych, ciekawych materiałów oraz medytacji i fajnych rzeczy. Więc bardzo mocno Cię do tego zapraszam i na dzisiaj to już tyle. Będę już powoli kończyć. Dziękuję, do usłyszenia. Wszelkie informacje na temat mnie i tego, gdzie możecie mnie znaleźć, będę też umieszczać pod, pod tym nagraniem. Ściskam, życzę miłego dnia i do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.